Spędzam dużo czasu w swoim warsztacie, gdzie lubię naprawiać różne rzeczy. Od zawsze marzyłem o swoim pierwszym skuterze. W tym motocyklu planuję wykonać generalny remont silnika, który posłuży mi do uzyskania lepszej, lepszej mocy motocykla. Wymieniłem w nim już cylinder i kilka rzeczy optycz- z optyki. Gdy miałem dwanaście lat, <clears throat> miałem straszny kaszel. Poszliśmy do lekarza, który zlecił szczegółowe badania. Okazało się, że mam problemy z sercem, że potrzebne będzie wszczepienie sztucznej komory serca. Nazywam się Jakub Kowalczyk, mam szesnaście lat. Dwa lata temu w Centrum Zdrowia Dziecka miałem przeszczep serca. Żyję dzięki sprzętowi zakupionemu przez Fundację Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy.